Widzowie, to ja, Nikodem. I dzisiaj będę otwierał album kart Euro 2024 z Niemiec Match Attax. Okej, to zaczynamy. W tym albumie podobno mają być 4 limitki. Sprawdzimy to. Okej. Otwieramy. To już jest niepotrzebne. No i są jakieś tutaj karty i dwie paczki. Dobra. Przewodnik jeszcze. Są przewodniki? No, tu jest przewodnik, przepraszam. To jest przewodnik. A to są tylko jakie karty tu mamy. Nie ma niestety Polski. Dobra. No to... No i to jest to tyle na razie. No i to musimy włożyć do albumu. Sam nie wiem. Dobra. Tak jest album. Dobra. Przejdźmy po prostu już do otwierania paczek. Dobra, zaczynamy. Pierwsza paczka będzie, gdzie są lepsi piłkarze. Zdecydowanie ta paczka jest lepsza. No okej. Więc otwieram ją pierwszą. I w niej jest napastnik Niemiec Niklas Füllkrug. Kolejny piłkarz to Robert Mak ze Słowacji. Belgia Jan Vertonghen. Belg. Kolejny to jest Szkocji Scott McKenna. Okej. Kolejny to Rumun Razvan Marin. Kolejny to Belg i to jest Kevin De Bruyne, kapitan! Dobrze! Kolejny to Francuz, to jest Dayot Upamecano. Kolejny to Holender i to jest Jurrien Timber. Ta paczka była dobra, to trzeba przyznać. Okej, odkładamy to. Teraz druga paczka, która się tak prezentuje. Okej, zaczynamy otwierać. To będzie Czech. To jest Alex Kral. Kolejny to Portugalczyk. I to jest Bruno Fernandes. Kolejny to Albańczyk i to jest Uzuni. Kolejny to Portugalczyk i to jest legenda Ricardo Carvalho.
Kolejny to jest Rumunia. Octavian Popescu. Okej. Kolejny to Portugalczyk. Coś dzisiaj mam szczęście do Portugalczyków. To jest Centurion Pepe. Kolejny to Duńczyk. I to jest Hero Christian Eriksen. I kolejny to Austriak Kevin Danso. Okej. Ta paczka była bardzo dobra, ale zdecydowanie ta lepsza. Ta jest lepsza od tej. Dobra. Teraz będzie paczka z czterema limitkami. Chyba. Okej. Otwieramy tą pakę. To jest karta medyczna. Nie wiem, co ona oznacza. Karta pieniędzy. Nie wiem, co to oznacza. Karta VAR. I karta sędziowska. Okej. To jest Anglik, pomocnik. I to jest Wonderkid Jude'a Bellinghama. Kolejny to Portugalczyk, napastnik. Ja już wiem, kto to jest. To jest Cristiano Ronaldo. Tak! Cristiano Ronaldo. Exclusive Match Attax Up, Rewards Card, takie coś. I Power Limited Edition. Takie coś. Piękne. Dobra. Teraz muszę tylko powkładać te karty. Okej. No i na tym się skończy ten odcinek. Pa, widzowie!